Witam. Dzisiaj zrobię pyszną i bardzo prostą sałatkę z kuskusu. Tutaj mam kuskus. Odmierzamy. Państwo odmierzą, ile sobie zechcą. Czy szklankę, czy dwie szklanki. Ja zrobię to z takiej ilości, jaką posiadam w domu. Około dwóch szklanek. To jest szklanka. I druga szklanka. Z dwóch szklanek. I zalewam. Może najpierw wsypię pół łyżeczki soli.
Czyli dwie szklanki i pół łyżeczki pokazałem.
Można więcej dać tego kuskusu. I zalewamy wrzącą wodą w stosunku 1 do 2, czyli dwie szklanki były kuskusu, dwie szklanki wody. Gorącej, wrzącej.
1 do 1, tak?
Tak. Wymieszamy i przykryjemy do wystygnięcia i do ugotowania się oczywiście. Odstawiamy na bok.
A na ile to?
No do wystygnięcia, prawda? Ugotowana jest już po 5 minutach, ale my potrzebujemy do sałatki zimną.
Aha. No tak.
Po wystygnięciu naszej kaszy kuskus dodajemy pozostałe składniki. Bardzo drobno kroimy paprykę czerwoną.
W kosteczkę.
No, drobno. Można posiekać nawet. Drobno kroimy.
To nawet siekasz.
No wręcz siekam na tak. No, rozdrabniamy na najmniejsze kawałki. Kasza jest drobna, to i staram się, żeby warzywa były drobne.
Żeby nie kuły w zęby, tak? Jak to się mówi.
Tak. No, wystarczająco. Kroimy w kosteczkę pomidorka. Też jak starać się drobną kosteczkę. No już pomidorka nie będziemy siekać.
No tak, jak to zrobić? Jest ciężko, co nie? A ile dodasz pomidora?
Dwa pomidorki.
Jednego? Biało-czerwono się robi.
Z tym rzadkim, żeby tak trochę nam nawilżyło sałatkę. Z miąższem. 4 cebulki, dymki. Drobno pokroimy.
Dwie zostały. W razie czego można ich użyć, co nie?
To już każdy może sobie według własnego uznania.
No właśnie. Czy bardziej wilgne, czy mniej, co?
Tak.
W zależności od wielkości też.
Tych białych dołów nie daję, nie wkroję.
To ja je zabiorę.
Odstawię i pójdą na kanapki na przykład.
No, ale
I ostatni element to jest pęczek natki pietruszki. Zielonej natki pietruszki.
to akurat może jest trochę więcej, bo to od nas z działki, ale...
No wszystkiego nie wkroję. Wkroję tylko to, co wzięłam. Natkę siekamy. Lepiej takim nożem zaokrąglonym. Wtedy jak łatwo się to robi. Tutaj paluszkiem się trzyma czubek i husiu, husiu. Dodamy troszkę soli. Choć wodę z kuskusem też soliłam. No i te 3-4 łyżki majonezu trzeba dodać.
I wszystko.
3. I później przyprawić do smaku naturalnie.
Wymieszać to najpierw trzeba.
Tak.
Już nie będę tego pokazywał, jak ty to mieszasz, bo to będzie trwało.
Dodałam jeszcze jedną łyżkę majonezu. Sałatka jest pyszna.
No i radzę mieszać w czymś większym, bo to trochę trwa.
Bardzo dobra i życzę Państwu smacznego.
Pyszna sałatka jest. Dodać jeszcze soli trochę do smaku, pycha.